Cześć, witam wszystkich z tej strony CorAngar. Zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen. W tym odcinku postaramy się odszukać kolejny element pancerza tytanów i udać się tutaj, bo jak wiecie, wcześniej w poprzednim odcinku zdobyliśmy topór Władcy Tytanów, a teraz spróbujemy zdobyć buty. I jak widzicie, mamy przed sobą Patty, która kolejny raz nam może w czymś pomóc.
Hey, there you are.
What are you doing here?
I heard what you've been up to since I last saw you, and I heard you've got a horde of these Saurians after you, right?
And why do you care?
I figured you could use my help. You've been there for me, after all. I had no idea where to find you, though.
No właśnie.
So I came back to this stretch of coast and I waited. So what do you say? Fancy some company?
Pewnie, że tak. Pewnie, możesz pójść ze mną.
Sure. If you have to, you can come along.
I saw a lot of those lizard things on the west coast. They're not happy, so I guess they're looking for you.
They've got a problem with me plundering their tombs. Unfortunately, that's the only thing that will save this place.
What's there that you need? All right. I kept my secrets. I guess it's time for you to keep yours.
I hope you're right.
Then go on ahead. I'll back you up.
Okej. Wprawdzie Patty niezbyt dobrze się... może nie bije, może nie, tak powiem, niezbyt dobrze posługuje się mieczem. Ale zawsze może się przydać, choćby po to, żeby odciągnąć uwagę wrogich jaszczurów.
So throw me the ball with your left arm, even though it's not your right. You see, don't think I'm qualified to tell you. Better see it in your eyes, looking back at me like an high happiness. I wanna see you with a smile. I wanna see you. I wanna see you with a smile. Better believe it, 'cause I know this shit's been going down. Let's turn it round.
So don't ever play those games,
I know they're not important, you really should have
'cause I'll be watching over you.
I wasn't running away with the moon.
I wanna see you with a smile. I wanna see you. I wanna see you with a smile. Better believe it. I wanna see you with a smile. I wanna see you. I wanna see you with a smile. Better believe it. I know this shit's been going down. Not even when you're a child. Not even when you were eight, yeah. See, watch the sky fall. Watch the sky fall.
We all fall down.
Watch the sky fall.
We all fall down.
We all fall down.
All fall down.
We all fall down.
We all fall down.
We all fall down. We all fall down. We all fall down. We all fall down. See, watch the sky fall. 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 See, We all fall down. We all fall down.
Here, well, you're here.
No.
Good luck in here.
A, ona zostaje.
I'll make sure nothing and no one comes in after you.
All right, I'll go on alone. The tomb I'm looking for must be behind this waterfall.
Try to make it out in one piece. I'll wait for you here.
Dobra, czekaj. A ja wrócę niebawem. Mam jakieś 6 do 8 minut, żeby to zrobić. I sądzę, że powinienem się wyrobić. Gul! Ciekawe, czy mam go teraz na strzała. Zaraz zobaczymy. Nie, jeszcze nie. I chyba nigdy nie będę miał. Jeny, 50 sztuk. Nie! Dobrze, że nie zadają mi teraz takiej strasznej ilości obrażeń, jak kiedyś. Więc ich się tak teraz nie boję. No chodź, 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 chodź. I ostatni. Dobra. Był gul i po gulu. Ruszamy dalej. Tu coś jest, jakiś trup. Łopata. Kufer. Słyszę żądło szczura? Wydaje mi się, że słyszę żądło szczura. Dobrze mi się wydaje. O nie. Fuck, gul. Jezu. No nie. No, no nie, no nie. Ale w końcu się udało go pokonać. Spójrzmy, co tutaj mamy. Jest coś fajnego? Wow. Nie, tam nic nie było. Więc śmigamy dalej.
No sądzę, że te wszystkie gule to jest jedna wielka cisza przed burzą. Na stówę tam jest coś poważniejszego. Gule by nie pilnowały takiej wielkiej i poważnej rzeczy jak buty tytana. Słyszę popiełaka, więc już coś się spodziewam. Co to będzie za walka. Tak, jest. Jest. Dobra, spróbujmy go pokonać. Oby się udało. Dobra. Trzeba zachować strasznie duży dystans, bo on potrafi szybko go skrócić. Fuck. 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 Dobra, wyprzedziłem jego cios i jeszcze jeden strzał. Dobra, świetnie. Chwila grozy już za nami. Mam nadzieję, że to był tylko jeden. <gasps> Wow, ale to ładnie wygląda. Coś takiego jak te podziemne wielkie korytarze. Znaczy nie korytarze, tylko zapomniałem słowa. No to, co jest w Minecrafcie, te podziemio, te takie kaniony, o właśnie, chodziło mi o to słowo. No nie! Nie! Giń, cpelu. Autentycznie. Te popiełaki tak mnie nie drażnią jak te gule. Gule to są najgorsze potwory z wszystkich możliwych. Co my tu mamy? Dosyć ładnie to wygląda, tylko chciałbym się dowiedzieć, jak można stąd zejść bezboleśnie. Naprawdę muszę stąd schodzić? No chyba tak, bo nie było innej drogi. Dobra, więc zapiszę i spróbuję się ześliznąć. Okej, udało się. I sprawdźmy, co my tu mamy. A, kufer. A w środku pusto. Pusto, to znaczy, że tu byłem? Ej, bez kitu, ja tu byłem. No tak. Ty, no to co jest? Przecież nie znalazłem tych butów.
Wiecie co? Dojdziemy z powrotem tam, gdzie trzeba, bo chyba coś musiałem ominąć, wiecie? Na pewno. Czekaj, nie, tam nie. Dojdę jeszcze kawałek i zobaczę w sieci, co to trzeba zrobić. Bo naprawdę w szoku teraz jestem, że cofnąłem się z powrotem do startu. A! Chyba że tutaj wyżej trzeba wejść. Tak, chyba tak. A nawet na pewno. A! Jezu! Milion guli! Ja pizgam. Dobra. Już myślałem, że zginę, bo wzięły mnie w krzyżowy ogień. Zapis. Miksturka i lecimy dalej. O, tutaj jest magiczna bariera. Ale zanim przejdziemy przez nią, chciałem się jeszcze tu rozejrzeć. Tam nie ma nic. Odpalmy sobie pochodnie i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Tutaj chyba też nie ma nic. Tam jest jakieś wejście, ale nie. Nie. Tam nie ma nic, więc trzeba rozwalić tą magiczną barierę. No i coś czuję, że chyba przyspieszę tamtą drogę. Gdzie to mam? Bo nie wyrobiłbym się chyba w jednym odcinku z tym pancerzem, kawałkiem pancerza. Dobra. Co my tu mamy? Nic. <gasps> Przepaść. Trzeba będzie przeskoczyć, więc zapiszmy. I hops. A, doleciałem. Wow! Ale blisko pułapki. A jestem ciekaw, co tam jest. Tam jest chyba nic, dosłownie nic. Dobra, przeskoczmy jeszcze to. Hops, udało się. I walka jak zwykle. Tylko że wolałbym się nie cofać tam do tych krat, czy do tych prętów, kolcy, czy jak to tam się nazywa. Wow. Mam mało miejsca, żeby z wami walczyć. <gasps> O fuck, a tu jeszcze jest pułapka, w którą nie chciałbym wpaść. Powiem wam, że czuję się niepewnie. Choćbym zabił jednego, proszę, proszę, proszę. Chcę zabić jednego tylko. Dobra. I teraz schowajmy miecz, napijmy się miksturki i módlmy się, żeby nas nie walnął. Dobra. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze jeden strzał. Dobra. Uff, udało się. O, przy okazji deaktywujemy sobie pułapkę tą z tymi kolcami. A nie. <laughs> Jednak na stałe została włączona. Miksturka i zapis. Co my tu mamy? Dźwignia. I co ona robi? To padło na zawsze. Tu jest też jakaś dźwignia. Jest. I co ja mam tu zrobić? Czyżbym miał zaklęciem lewitacji przedostać się tam? Chyba tak. Ale zanim, to kusi mnie bardzo, żeby przejść tam. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbujemy. Zapis. Szybko, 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 szybko. Udało się. Udało się. Fuck! Kto by przypuszczał, że tu jest druga pułapka? Ech. Okej. W międzyczasie deaktywowałem pułapkę. Nie! Fuck! A jednak nie. A wydawało mi się, że tak. Więc użyjmy telekinezy na tej dźwigni. I sprawdźmy. Hops, hops. Hops, hops, hops. Tak, jest deaktywowana. Więc zapis i idziemy ich lać. Psia jego mać. Nie, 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 nie. Gincie, gincie, gincie. Dobra. I jeszcze jeden strzał. I jeszcze ostatni. Teraz, dobra. Oczywiście standardowo szybki zapis. Pochodnia w dłoń. I szukamy, co my tu mamy.
Sądzę, że ten odcinek będzie długi. Prawo, lewo.
Oh no.
Prawo, lewo, prawo, prawo. Nie. Hops, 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 hops. Nie.
Damn. Better start again.
4 tego, to 4 tego tu.
Yes.
Dobra. Sarkofag i sarkofag. Minimum w jednym będzie się krył szkielet. Chociaż znając moje szczęście, to w obydwu. Powiem wam, że będę musiał się trochę pobawić nad tym odcinkiem i wrzucić parę przyspieszeń. Wiem, że jedno będzie po drodze, jak będę szedł z Patty. Więc nie zdziwcie się, jak będziecie oglądać z muzyczką. Ale mi się wydaje, że chyba to jest dobre urozmaicenie, bo tak trochę fajniej się ogląda takie przyspieszenie. Można łatwo zauważyć postęp, że tak powiem, w grze. Nie, nie opłaca mi się tymi strzałami go atakować. No. To by zbyt długo zajęło. Więc przeskoczmy to. <gasps> Nie! Fuck! Ale mnie przyatakowały. Ja nie wiem, co teraz zrobić, bo nie wiem, co jest za mną, czy jakaś pułapka, czy inne dziadostwo. A jestem na strzał, więc muszę uważać. Dobra, walić to. Nie wiem, co tam jest. Czwórka. Jezu, jeszcze to. Jeszcze to gówno. A, fuck. Tu, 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 tu. Dobra. I nie dajmy im wejść. Bo jak mi się uda to zrobić, to będę kotem. Nie! Nie! Fuck! Trzeba się wycofać! Znowu czwórka. Shit! Nie zabijaj mnie, błagam! Dzięki, motherfucker. Okej, zatem drugie podejście. Spróbujemy szybko garda i nie damy się teraz trafić. Wiemy, co jest za nami. Wiemy, że tam jest mały, drobny tunel. Okej, i spróbujmy ich zabić tutaj. Nie.
Ale ten odcinek będzie długaśny. Ile ja będę go wrzucał, Boże. Nie! Błagam. Dobra. Ledwo co. Fuck, ale to gówno do mnie idzie. Zapisz. I walcz. Nie podchodź, nie podchodź. To jest bez kitu skrzyżowanie małpy z kretem. Jakiegoś goryla z kretem. To wygląda jak goryl, ale jest ślepe. No giń! No, ale wie, że boli. Bo odsuwa się. Dobra, udało się. Uff. Ile jeszcze mnie czeka złych potworów, zanim dojdę tam, gdzie muszę. Co my tu mamy? Kufer ze skarbem. Mam nadzieję, że tam się kryje to, czego szukam, czyli buty Tytana, czy władcy Tytanów.
Better start again. Broke.
Hops, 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 hops. Nie. To, to, 3 razy to i 3 razy to. Nie, więc jeszcze czeka mnie długa droga. Och, jaki ten odcinek będzie długi. Mówiłem to chyba ze 100 razy. Ale taka jest prawda. Że będzie długi jak cholera. Ile ja czasu będę go wrzucał? Czekajcie. Jak to się aktywuje? Jest tu jakieś coś? Nie ma. A tutaj co? Tutaj jest przepaść z lawą, więc tam nie pójdziemy. Ej, no bez kitu, jak ja tu przejdę? Dobra, więc czas wziąć rady z internetu, więc za sekundę wracam. Dobra, wiecie co? Dowiedziałem się, że tutaj jeszcze sporo zabawimy, więc nie ma co ciągnąć tego odcinka w nieskończoność, więc sądzę, że zakończymy go tutaj i w następnym wyjdziemy na zewnątrz, zdobywając w końcu te buty. No, a póki co to trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! Pa!